Okej. Jest dobrze ustawione. Trochę macie tam za syf na biurku. Nie chyciło może mojej twarzy. I dzisiaj sobie zagram w UFC 3. Rozpoczynamy nową karierę. Widzowie, musicie za to poświęcenie zostawić lajka w górę i subika. Ustawiłem jakąś kamerę 15 godzin. I tą kamerę nie 15 godzin ustawiałem w ogóle. I już wczoraj doszło za 30 zł płeć mężczyzna. Waga średnia, półciężką. Wzrost 83. Okej. Imię Klin. Kurde! Co tu się dzieje? Już dzisiaj nadbuzowany jestem, widzowie. Ustawienie kamerki było długie. Clint. Na C się zaczyna. A czy na B jest? Błachowicz? Brunson! Derek Brunson. To będziemy Brunsonem, co wy na to? Nick w mediach. Kamil. Kamilo, żartowałem. Pochodzenie na wy. Czy jest na wy? Jest Warszawa. Warszawa, Poland. Wygląd mamy dobre emotki, emotki tutaj. Kamil Brunson.
Pod to łoknie. Czekaj, przed walką. Po walce właśnie. Gest! Dobra, to... A, okej, dobra, pokłon. Dobra, mam już te emotki, tylko prowokacja. Czekaj, był teraz musi być tak. Nie! Ja to będę później, widzowie, po odcinku to zmieniał, bo muszę to mieć ochronę na polską. Nie będziemy tego oglądać, widzowie. Tutaj nas zaatakowali. To jeszcze nie jest UFC. Chcę powiedzieć, że tutaj nie jest poziom wybierany. Co mi się bardzo w UFC podoba, już wam mówię, UFC 4. Czemu tego w UFC 3 nie mam? Że jak ktoś ma słabą kondycję, ja albo on, to jest taki czerwony, na czerwono idzie takim wow! Zaraz, widzicie? Tam tak czerwono jest, ale jak kogoś zamrozimy, to jest taki... Co ja robię? Jak ja to robię? Nie wiem, patrzcie, widzicie, to jest dobre. To jest kozak. Widzieliście, nie wiem czy... Kończ go! Clinton go kończy. Clinton. Brunson, ja pidole. Nie! Nie! Nie kończymy pod ringiem. Jak nam mordę obijają. No szlak! Ja nie mam co zrobić! Widzicie to, widzowie? On kończy w tej walce. Brunson na słabej kondycji. Ja powinienem się patrzeć na Browna kondycję, ja mam takie coś. No i kończę tą rundę. Bo patrzcie, jaki on jest ciężki! Ja robię już... Czekajcie. Czekajcie, widzowie. Co żeś mnie powiedział, że kurde ci tak żało.
Masz kanapki. Zjedz dwie kanapki, dobra? A dwie się wziąłem. Ile? Zjeść dwie? To i to? No to jest. Soreczka, widzowie. Aha, dobra. Tu byliśmy, szliśmy. No nie uda nam się już stać. No patrzcie, on mnie dusi. Kurde. No i mnie skończył. No patrzcie, blokuje mnie, kuj. No i przegrana. Średni. I tutaj, no gościu, widzieliście jak... Średni, bo już na łatwym grałem. <laughs> A na średnim mam swój... Chcę zobaczyć. Nie dotykaj się. Napiszcie, czy takie chcecie kamerę mieć ustawioną. Kontrakt. O, bo tutaj jest ta premia. Dzisiaj zrobimy sobie to dwie walki, więc... I postać, którą zrobiliśmy ostatnio, widzowie, na ostatnim odcinku, którą ja zrobiłem w tej wadze półciężkiej, jest mistrzem świata aktualnie, więc to wam kiedyś pokażę w UFC.
Coming up next.
Kruplin kontra Brunson! Tutaj będzie to wejść. I widzowie, jak wypuszczę te dwie piosenki. Ja pidole, Kamil.
Debut, you hear so much about those clean, octagon jitters and nerves.
Kamil Brunson, miejsce urodzenia Warszawa, Poland.
It's something he's going to have to bottle here tonight. He's razor fresh.
Poland!
He doesn't look wide-eyed making the walk here, but there might be an adrenaline dump if you do too much too soon.
Kamil Brunson, Stójkowicz, pierwsze kroki w UFC. Wielka nadzieja fanów!
Nonetheless, the bigger story, this man finally has arrived at his UFC debut.
O kurde, wszyscy tutaj mają nadzieję, że Brunson to zrobi. Jest nasza muzyczka, którą ustawiliśmy sobie.
Dobra, widzowie, tutaj nie wiedzieliśmy, bo nie myśl... Co to było? A co my zrobiliśmy? Dobra, Darek Brun!
All right, so here we go, round one.
Kamil Brunson!
This is his UFC debut.
Zrób to dobrze.
So finally getting to the big show, starting to long leadership on the regional circuit.
Jest wielka nadzieja fanów!
A lot of people thought maybe this UFC debut would have come last year.
Nie możesz tego...
Let bygones be bygones.
Kamil, nie zepsuj!
Oh! The fight is over.
Wow! Clean Brunson!
Oh my goodness, what a fight.
Brunson to zrobił!
Yes, sir, it goes into the books as a first-round win by knockout.
Brunson to zrobił!
Near perfect execution. The technique was absolutely gorgeous.
Szybka walka, szybkie ruchy.
And again, when you catch a guy early, maybe catch him well before you here once more with the official decision is Bruce Buffer.
Patrzcie, on już nie wie, co się dzieje. Yeah.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 24 seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout, Brunson.
Nie pamiętam, nie będzie. Ale to był kopniak! Wow! Wszyscy mają wielką nadzieję. Okej, ja jeszcze mam tutaj pierwsza. Przeciwnik wykończony! 22 sekundy go rozwaliłem. Jaki to był cio! Dobry wieczór. O, ale to była szybka walka. Napiszcie w komentarzu. 2 lajki, kolejny odcinek z UFC. UFC wam się bardzo podoba na kanale. Za niedługo, a cię co już mam prawie. Nie no, oczywiście tydzień walki. Jak ustawicie na 6 tygodni, to już chyba nie macie takich szans, żeby to... Dobra, walka. To jeszcze będziesz... O, ile minut? 14. No to ostatnią walkę robimy, widzowie. Dobra, widzowie, ja kończę ten odcinek. Zaraz wystartuję kolejny, żeby kurde nie miał weryfikacji, papa.